Bardzo ciekawy panel dotyczący dedemokratyzacji, zagrożeń dla współczesnej demokracji. Zaczęliśmy od dość ciekawej diagnozy przyczyn, opierając się zarówno o badania naukowe, jak i nasze obserwacje jako osób pochodzących z różnych części, nie tylko Europy, ale i świata. Mieliśmy specjalistów z zakresu badań w Polsce, z Węgier, a nawet Tajwanu. Dlatego bardzo fajnie i ciekawie zdiagnozowaliśmy przyczyny dedemokratyzacji obserwowanych od kilkunastu lat zagrożeń autorytarnych populizmów dla Europy. A w drugiej części bardzo ciekawa dyskusja, świetnie moderowana, dotycząca tego, co możemy zrobić, aby odzyskać tą narrację demokratyczną, jak budować wytrzymałość demokracji i tego, jakiego typu działania moglibyśmy podejmować, począwszy od pewnego otwarcia na różnego rodzaju idee, jakość debaty publicznej, kwestia promowania pewnych wartości. No i w końcu kwestie związane nawet z jakąś taką strategią informacyjną dla osób, którym zależy na ponownej sile państw demokracji, demokracji liberalnej. Jeżeli od kilkunastu lat na świecie obserwujemy spadającą siłę państw demokratycznych i ten proces zwany dedemokratyzacją, to tego typu spotkania są jak najbardziej niezbędne i potrzebne. Bardzo fajne połączenie zarówno takiej ekspertyzy naukowej, tego co wynika z badań, jak i dyskusji w gronie osób, które zajmują się chociażby dziennikarstwem, więc wydaje się, że to było bardzo ciekawy sposób na stworzenie pewnych propozycji bazujących zarówno właśnie na tym, co wiemy z badań naukowych, jak i sposobów promowania tego, więc jak najbardziej tego typu połączenie debaty naukowej i takiej popularyzacyjnej jest jak najbardziej potrzebne. Miejmy nadzieję, że będą osoby, które wyciągną wnioski z tej naszej dyskusji.